Dzisiaj mam chyba najbardziej pojebaną z tych, które do tej pory przeczytaliśmy. Jest nawet gorsza od Pózno. Wiecie czemu? Przeczytam. Nazywa się Hook E Hese! Dobra, żartuję. Chuck E. Cheese nie jedna pizzeria. Wyczuwam Tigora, wy. Czy w ogóle wiedzieliście, że Chuck E. Cheese nie jest jedną pizzerią? Mówi Chucky, założyciel obecnej restauracji. To jest sieć pizzerii. Łomie. 1977. Oryginalne Chuck E. Cheese zostało założone w 1977 roku przez Nolana Bushnella. Znaczy chyba, ja tam nie jestem zainteresowany i nie studiuję historii amerykańskiej sieci familijnej rozrywki. Zostały tam stworzone animatrony, takie same jakie ja mam. Aha. Zabawiały dzieci i rodziców. No dzieci to wiem jak zabawiały, ale rodziców! Nie, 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 nie! Przez co pizzeria odbyło duży sukces! 1978. Nolan Bushnell uszył kostiumy na wzór animatronów. Kostiumy do zabawiania dzieci. Nolan nie przewidział, że kostiumy są straszne dla dzieci. O godzinie 22:45 doszło do pierwszego morderstwa w Chuck E. Cheese. Dorosły mężczyzna został zamordowany. Sprawcy nie znaleziono. Sprawcę nie znaleziono. Następnego dnia rano o godzinie 8 na scenie z animatronikami znaleziono ślady krwi. Pizzeria została zamknięta. Coś mi to przypomina, tylko za chuja nie mogę sobie przypomnieć co! 1979. Została założona nowa pizzeria Chuck E. Cheese 2 i występowały te same animatrony z poprzedniej pizzerii. Nic się nie zmieniły, jak te straszne kostiumy do zabawiania dzieci, co? 1980. Zostały dodane nowe animatrony, było ich więcej niż w Chuck E. Cheese. Billy Bob, niedźwiedź wokalista, Looney Bird, papuga wokalista, Beach Beer, <laughs> miś gitarzysta. Dobra, tutaj piszę beach, czyli plaża, ale beach można przeczytać jako bitch, czyli dziwka. Mitzi Mozzarella, mysza wokalistka. Mysza! Kurwa, tam napisałem mysza, jak jakiś wieśniak. Powinno być napisałem mysz. Fats Geronimo, goryl keyboardzista. Duke LaRue, pies perkusista. Brzmi jak skład nowego Sly Coopera. Earl Szemrelde, kurwa, pacynka wokalista. Rolfe de Wolfe, wilk wokalista. To teraz brzmi jak jakieś futrzaki. Ale z tego co wiem, to te animatroniki są prawdziwe.
I nie w Chuck E. Cheese, tylko w Showbiz Pizza. One też zabawiały dzieci. Ich zespół został nazwany The Rock a Fire Explosion. 1981. The Rock a Fire Explosion poszło na swoje. Została założona inna restauracja, więc antonimy Strae zostały tam dodane. 1982. Chuck E. Cheese stała się nie tylko restauracją, ale też serialem animowanym. Co? Było takie coś? 1983. Chuck E. Cheese Huke Hese zostało obdarzone magazynami. Co? 1984. Została stworzona pierwsza reklama Chuck E. Cheese. 1985. Jak na razie nic się nie wydarzyło. 1986. Chuck E. Cheese zostało nazwane elegancką restauracją i 1987. Gry Super Mario Bros. Zostało głównymi grami w Huke Hese. Mario zrobił Bite of 87. Koniec, kurwa, kropka. 1988. Nic się nie wydarzyło. 1989. Nadal nic. 1990. Nadal nic. 1991. Chuck E. Cheese serial powstał drugi sezon. Tak. 1992. CECTF został zdjęty. Kurwa. Nie, momencik, bo mi tutaj świnka podeszła do nogi morska, bo tam chodziła. 1993. Zostało zamordowanych 4 z 5 pracowników, lecz atak został przeprowadzony na nich wszystkich. Gdzie jedyną osobą, która przeżyła, był Bobby Stevens. Na podstawie zeznań Nathan Dunlap został skazany na karę śmierci. Restauracja została zamknięta. O, i to jest prawda. To jest prawdziwe. 1994. Została założona nowa restauracja Chuck E. Cheese Pizza Survivor. Wiecie, co jest pod tym? Queps! Filmik, kurwa, ta reklama z Quepsem. Potem jest reklama Chuck E. Cheese Pizza Survivor. Potem jakiś film z dziećkami na urodzinach. Potem kolejna reklama. Potem jakiś August 97 z przerażającym królikiem. Po 1997 powstał sezon 3 Chuck E. Cheese Pizza Survivor w innej wersji. Znowu jakieś króliki, kurwa, jakiś przerażający kucharz. Chucky chuj. Jakieś przerażające Chuck E. Cheese'y. Dziwne, Jezu, co to jest? Połowa to są te filmy. 2012 została założona nowa restauracja Chuck E. Cheese Rockstar. 2013 wtedy została założona moja restauracja. 2014 na podstawie Chuck E. Cheese została stworzona gra Five Nights at Freddy's. Przejdźmy po prostu przejdźmy do oceny. Co to kurwa jest? Tego nawet nie mogę nazwać creepypastą. Przy tym Puzyno ma taki poziom jak NES Godzilla. Serio kurwa. To nie jest creepypasta, to jest gówno!
Szczerze, już bym wolał kurwa sobie wlać kreta do ucha, niż czytać to drugi raz. Pierdol swoją siostrę, autorze. Kurwa 14-latku zajebany gimbus pierdolony. Chuj ci w dupę. Oczywiście, jeżeli to nie jest trollpasta, bo jeżeli to jest trollpasta, bo znalazłem to na trollpasta wiki, ale to chyba to wygląda, jakby było przeniesione z creepypasta wiki, więc można powiedzieć, że właśnie zrobił mnie kurwa w hultaj chuja. O kurwa. Heather.exe. Ludzie, ja jak byłem mały, miałem 10, 8, jak miałem 8 chyba albo 9 lat, to oglądałem Wyspę Totalnej Porażki, bo usłyszałem raz, że tam jest cenzura, to myślałem, że to jest bajka dla dorosłych. No, więc trochę tam wiem o tych postaciach, nie musicie się martwić, że jestem jakąś ciotą. Tak więc to będzie ten oto... To zaczynamy, kurwa! Hider, kurwa. Ta pasta została przeniesiona z polskiej Raven Wiki, więc proszę jej nie edytować. Nie mam też na celu nikogo obrazić. Weź kurwa, nie, uważaj, uważaj, bo jak obrazisz kurwa w tej creepypaście katolików, to wiesz. Cześć! Od pewnego momentu jestem wielką fanką Totalnej Porażki. Z ciekawością oglądam te filmy. A może tak... Odcinki, kreskówki, seriale. Pewnego dnia wyszukiwałem informacje na temat mojej ulubionej postaci Heather. W pewnym momencie natrafiłam się na grę o nazwie Heather Really Star! Heather Really Star! Co oznacza Heather naprawdę gwiazda! Tak, kurwa! Pobrałam ją. Miała trochę dziwne rozszerzenie, czyli typowe EXE. Słuchaj, dziwne rozszerzenie to jest takie, jak pobierasz sobie grę, a tam kurwa jest rozszerzenie .chuj. To jest normalne rozszerzenie. Na początku gra zaczynała się normalnie, ale muzyka była grana wolniej. Heather mówiła po angielsku. Hej, mam na imię Heather. To mnie przeraziło. Heather miała czerwono-czarne oczy. Kły jak u wampira i mówiła, chcesz ze mną zagrać? Jezu Chryste. Miała smutną minę, ponieważ wyglądała jak pobita. Co? Oczy miała podpuchnięte. Grałam dalej, byłam Lindsay, która zaczęła uderzać przez Żyd z kropką. Żyd z kropką! <laughs> Aż Heather zemdlała. W kolejnej scenie nikogo nie ma, jest czarna i dzięki kombinacji H plus L pokazuje obrazki, jak Heather mści się na wrogach. Zamknęłam laptopa i go wywaliłam przez okno i go nie odzyskałam. Nigdy.
A najlepsze są komentarze gówniar, które mówią, że to jest fajne. Na przykład to fajne! Od Drwal 2006. Ciesz Drwalu, jeżeli to oglądasz, to słuchaj mnie. Słuchaj mnie, ty mała tempa kurwo. Ciesz się. Ciesz się, że mam globalną blokadę na zawsze. Ale to mnie nie powstrzyma. Albo to kurwa Amalady. Mówi, że o.